Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Chodź, idziemy, Punio. Ogon opuszczony, trochę obrażony jest, bo wracamy do punktu wyjścia, a on by chciał iść dalej. Ale jak pójdziemy dalej, to się zgubimy pewnie jak zwykle. Tak naprawdę nie wiem, co nagrać, ale przyszedł mi do głowy, szanowni Państwo, w tych pięknych okolicznościach przyrody. No chodź, tam nie. Tu, jak Państwo widzą, jest ambona. Troszkę powiększę. I powiem Państwu, chodź. I powiem Państwu, że bardzo dużo się słyszy o tym, że myśliwy kogoś tam pomylił. Chodź, Puniuś. No niestety tak to jest, jak się wraca z Puńkiem. Jak idziemy, to rozsadza go energia. Rozsadza go energia życiowa. Jest tam ktoś? Chyba nie ma. Rozsadza go energia życiowa, szanowni Państwo. Ale jak trzeba wracać, to wygląda na to, że piesek jakby był ofiarą przemocy nie tylko domowej. Powoli idzie, trzeba go ciągnąć. On ma opuszczony ogon, jest taki biedny, nieszczęśliwy. No bo chciałby jeszcze sobie troszkę pochodzić. Powiem Państwu, jaki mi przyszedł dowcip. Oczywiście dowcip jest kiepski. Nie zamierzam Państwa rozpieszczać dobrymi dowcipami, bo jeszcze Państwo będą wymagali tej jakości ode mnie i będę musiał się więcej starać. Oczywiście to takie sucharki. Ale powiem Państwu, że tyle się słyszy, że myśliwy, chodź po mojej prawej stronie. O, o, ślina wszędzie. Powiem Państwu, że jak się widzi tą ambonę, Puniek, po prawej stronie, po prawej stronie. Dlaczego go trzymam po prawej, szanowni Państwo? Boję się, żeby ktoś nie strzelił z tej ambony. Bo tyle się słyszy ostatnio, było chyba dwa przypadki, że myśliwy pomylił sarnę z człowiekiem, no i ktoś tam dostał kulkę. I powiem Państwu, że gdzieś tam na dnie świadomości ta myśl gdzieś tam jest, że można by kulkę dostać i boję się, żeby Puszek nie oberwał. Szczerze mówiąc, to ja już bym wolał przyjąć na siebie, niż żeby on dostał, bo zwierzę nie rozumie.
Skąd ból, a człowiek ma jeszcze jakieś mechanizmy w swoim umyśle, a to, że do nieba pójdzie, a to, że będzie karma, a to, że będzie lepsze wcielenie. Tych idei mających pomagać człowiekowi znieść ból jest bardzo dużo. Jeszcze raz sobie zobaczmy. Stój! Nie, chyba nikogo nie ma. O, ogon podniósł. Zadowolony. Coś usłyszał pewnie. Chodź. No i zawsze człowiek sobie może coś tam wytłumaczyć. No i jak brzmi kawał, który wymyśliłem? <laughs> Brzmi tak, że jakbym dostał kulkę, to myśliwy mógłby powiedzieć, że pomylił mnie z jeleniem. W kontekście tego, że dałem się nabrać na PiS, na osobę, jak to mówią młodzi, jarkacza, czyli pana Kaczyńskiego, który to faktycznie lata temu była taka medialna nagonka na niego, że z automatu no stanąłem jakby po jego stronie. To była taka nagonka, że niemalże jak straszyli, że jak PiS wygra, to niemalże transportery, czołgi po ulicach, z księdzem egzekucje na ulicach, osoby homo, LGBT spędzane gdzieś w obozach koncentracyjnych. No, najgorsze rzeczy, jakie mogą być. No, każdy, kto choć troszeczkę miał rozumu, to wiedział, że szumowiny dziennikarskie za pieniądze, no bo za coś by innego, no i próbują tłuszczy ludzkiej wmówić rzeczy, które są no tak kompletnie głupie, tak kompletnie nie trzymające się faktów, no że to było aż rażące. Więc jak każdy normalny człowiek stanąłem po stronie tego bitego jakby. Stanąłem po stronie bitego, więc byłem po stronie, jak to się mówi, kaczora popularnie, na zdrowie Puniu. No tu się okazało, o, pszczoły. Pszczoły są mega pożyteczne. Wyobraźcie sobie, że są ludzie, którzy niszczą. Się barcie nazywa, czy jakoś tak, nie pamiętam. Niszczą ule właśnie.
Także mógłby ktoś ustrzelić jelenia, który głosował, dał się szukać. A przecież pragnę Państwu przypomnieć, że PiS to jest moim zdaniem zło. Dużo ludzi podaje tam różne ekonomiczne wskaźniki. To są rzeczy ważne, ale ja się na nich za bardzo nie znam. Natomiast wiem jedno. Wpuścili do Polski kilka milionów Ukraińców, mimo że wojna toczy się na skrawku terytorium, które jest 2 razy większe prawie od Polski. Była mowa o tysiącach czy dziesiątkach tysięcy, gdzieś tam było 300 tysiącach wiz danych no, różnym panom z Afganistanu, z różnych krajów, gdzie dominuje islam. Już budują meczet w Warszawie. Więc ten fakt to jest właśnie jakby spuścizna Kaczyńskiego, że tak jak no, <laughs> Polska i za Sobieskiego walczyła z islamem, to tak teraz to wpuścili po prostu do Polski obcą religię, a taki niby katolik był. Tam gdzie władza, tam nie ma żadnej religii. Sama władza jest tak podobno silnym narkotykiem, że i seks nie ma do tego nawet podejścia. Zresztą to opowiedziała żona tego Mao Tse-tunga, który 50 czy 60 milionów ubił własnych Chińczyków. Wyobraźcie sobie w Chinach, taki mądry kraj z taką tradycją i zabili wszystkie wróble. No i ponieważ natura, przyroda to jest łańcuch połączony, no to umarli z głodu. Straszna śmierć. Tak jak na Ukrainie Hołodomor, czyli tylko tam umarło między 3 a 10 milionów. I to było specjalnie zrobione przez wujaszka Joe, jak to się nazywa. No bo chłopi nie chcieli oddawać, nie chcieli iść do kołchozów. Więc Stalin no, chciał ich ukarać. Oczywiście wiele było tych aspektów. On dawał te zboże w zamian za technologię od Amerykanów. Bili te czołgi w olbrzymich ilościach. Tak ludzie mówią, co by było, gdyby się cofnąć w czasie, to by wąsatego zabili i byłoby fajnie. Ale nikt nie mówi, co by było. No co, ubiją wąsatego, Niemcy nie zrobią II wojny światowej. Tymczasem komunizm, który otwarcie śpiewał o zdobyciu całego świata, miał więcej czołgów niż cały świat razem wzięty. Mieli gigantyczne wojska spadochronowe. To w ogóle to się w pale nie mieści. Rozkręcili zbrojenia na skalę nieznaną ludzkości. No, zwykli ludzie jęczeli, przymierali głodem, a oni bili czołgi. Płacąc za technologię, za to wszystko zbożem. Dlatego musiało być zboże. Na Ukrainie są czarnoziemy, więc wszystko rośnie.
No i dałem się nabrać Kaczorowi. I drugi powód, dla którego uważam, że PiS absolutnie już nie powinni wrócić do koryta, to jest nierozwiązana, pogmatwana sprawa z aferą podkarpacką, czyli politycy, napij się piesku, politycy zostali nagrani jak uczniaki w burdelach, no i byli szantażowani. Potwierdził to agent CBŚ na jakimś spotkaniu, czy CBA, mi się ciągle to myli. Więc jak oni mogą prowadzić niezależną politykę, jak ktoś tę taśmę ma, że mocni ludzie baraszkowali, czy to z niepełnoletnią, no bo to podsuwa się, wywiady tak robią, żeby kogoś szantażować, podsuwa się niepełnoletnią. Albo któryś z polityków zażyczył sobie chłopca, albo no, są różne zboczenia. Ktoś te taśmy ma. Ten funkcjonariusz CBŚ czy CBA wyraźnie mówił o polityku PiS bardzo mocnym, którego widział na własne oczy i to było ponoć obrzydliwe, czyli to musiało być grubo. Kto te taśmy ma? No, najprawdopodobniej Ukraina. Co by wyjaśniało, dlaczego takie szaleństwo, tak? Mówi się o 200-300 miliardów w tym momencie. To są pieniądze, które państwa dzieci, wnuki będą musiały spłacić, bo tych pieniędzy nie mamy. Polska jest bardzo biednym krajem, <laughs> więc pożyczyli, żeby dać państwu. I co najgorsze, nie tak, że Ukraina nam odda, tylko to zostało oddane, no, razem z orderem, który prezydent dał Zełenskiemu. To nie, no to są, powiem państwu, takie kpiny, że z intelektu, że byłoby to śmieszne, gdyby nie to, że będziemy płacili. Kupują państwo cokolwiek, w tym jest podatek i zamiast pójść na szpitale, które teraz się zamyka, zamiast pójść na leczenie chorych dzieci, no to pójdzie na spłatę gigantycznych długów. Teraz za Platformy, za uśmiechniętego rządu, deficyt jest największy. Dużo większy niż za pisiorów. Dlatego właśnie PiS nie może dojść do władzy, bo jest ryzyko, że ktoś ma taśmy. Obiecywali, wygrali wybory, bo mieli imigrantów nie wpuszczać, a właśnie to zrobili. Czy specjalnie, czy to był jakiś amok, nie wiem. Efekt będzie tragiczny.
CPK nie ma. Elektrownia atomowa, która jest jedynym sensownym wyjściem, nie ma. Wszystko poblokowali. Premier źle powiedział o powodzi, bo ponoć doradcy mu źle doradzili. Każdy normalny rząd by podał się do dymisji, ale nie Tusk. Nie po to latami była cała propaganda, to wszystko, żeby się dochapał stołków, a jego klakierzy do koryta, żeby teraz to oddać. No, że ludzie giną, tracą majątek życia, że powodzianie są w tragicznej sytuacji, no to cisza, wyciszony temat. Media podają tylko sukcesy rządu. <laughs> Ale jakie sukcesy? Jakie oni mają sukcesy? Żadnych. Dobrze, szanowni państwo, to właściwie skaczę z tematu na temat, bo naprawdę nie wiem, co miałbym nagrać. No i nagrałem tylko ten właśnie żart, że myśliwi mogliby mnie wziąć za jelenia. I po części mieliby rację. Także, szanowni państwo, pozdrawiam serdecznie, życzę miłej reszty tygodnia i tak sobie pogadałem, co wiedziałem. Pozdrawiam państwa serdecznie. Piękne miejsce, w lesie jest bardzo fajnie. Można się wyciszyć. Podniesiony ogon ma? Ma podniesiony ogon. Pozdrawiam państwa serdecznie.